Kawiarnia z własnymi wypiekami.
I śniadaniami. My postawiliśmy na słodkie opcje i ciabatta. Co dokładnie? Owsianka na napoju sojowym z owocami, ale ma super konsystencję. Mamy tutaj też nasiona chia, wygląda przepysznie. Bardzo dobre, lekkie i pyszne śniadanko.
Granola czekoladowa z jogurtem greckim. A naprawdę sporo tego mamy. Widzę jakieś orzeszki. Mm, mm. Ale chrupie. Czekolada jest ciemna, sześćdziesiąt procent. Mm, naprawdę, naprawdę smaczne.
Chyba będziemy tutaj chodzić na tą granolę. Patrzcie, jak pięknie podana herbata. Mm, bardzo fajna żurawina, mięta, pomarańcza, tyle smaku, idealna na zimny dzień.
A tą piękną ciabattę wypiekają tutaj sami. Opcja z pastą jajeczną. Ale gigant. Pyszna, puszysta ciabatta. Delikatna pasta jajeczna. Mm. Chyba też ci smakuje, bo jesteś cicho, co?
Jestem na randce z bułką.
Jak ci nie smakuje, to daj, ja zjem. Musieliśmy wziąć jeszcze jedną, była taka pyszna. Są też ciasta, słone śniadania i kawy, a wnętrze jest bardzo przestronne.
Bonitas to miejsce, które koniecznie musicie odwiedzić.
I zjeść tutaj kanapkę z pastą jajeczną.